Siemanko, cześć Wam, witam wszystkich. Dzisiaj Wam pokażę części, które kupiłem do CZ-ki crossowej 125. Nie mylić z 516 ani 511, bo to jest model 984, jeden z pierwszych modeli z cylindrem tutaj, głowicą, wyjście na dwie świece. Także bardzo fajny model, zobaczcie, kupiłem sobie, tak omówimy to po kolei. Kupiłem sobie zestaw karterów, jeden, zestaw karterów drugi, cylinder z głowicą, z króćcem, wał korbowy. Tutaj mamy jeszcze pokrywę zapłonu, tam z dołu jest to mocowanie zapłonu, jedna cewka, wodzik od skrzyni biegów, skrzynia biegów, pięciobiegówka i gaźniczek. Gaźniczek, zobaczcie, jaki powinien być w tych CZ-kach starszych. Powinien być właśnie taki w 984 i 980. Właśnie tak ten gaźniczek powinien wyglądać. To jest gaźnik Jikowa. Bardzo, bardzo fajny gaźnik. Tutaj brakuje jednej śrubki, takiej dyszy. To tam nie jest problem. To się weźmie od innego gaźnika, bo mam jeszcze inne. Także ten gaźniczek sobie zrobimy. Jeden minus jest taki, że on ma tutaj uszkodzony gwint. Ktoś to sobie zrobił na takie zabezpieczenie, widzicie. Tak, powiedzmy, że tu jakąś śrubkę wkręcał. No nie jest to złe, wiadomo, no trzeba to troszeczkę poprawić i w inny sposób rozwiązać, także to będziemy robić później. Co tu jeszcze jest ciekawego? No to tak mniej więcej to jest. Wał korbowy. Wał korbowy fajny, z nakrętkami, on nie ma luzu. Troszeczkę go tutaj przysmarowałem sobie olejem, wiadomo, żeby nie korodował. No to po prostu trzeba zawsze robić, żeby po prostu dłużej to służyło. Wiecie, to tutaj będzie stało chwilę, nie wiadomo jak długo. Także trzeba zawsze przysmarować. Widać ten olej jeszcze tutaj ściek tam sobie. Nie jest to żaden problem. Także tak właśnie trzeba robić. Spójrzcie, ja go sobie tutaj rozetrę ten olej, to będzie wszystko ładnie, długo, długo mogło sobie leżeć i nie zakoroduje. Cylinder z głowicą. Zaraz tu zdejmę głowicę. Głowica fajna, spójrzcie, jaka tam jest mała komora spalania, jest bardzo, bardzo malutka, czyli ten stopień sprężania jest dosyć spory. Także ta 125 trochę, trochę mocy ma. Cylinderek. Spójrzcie sobie w środku, jak wygląda.
Wygląda to tak. Te stare modele miały dwa kanały przepłukujące, także jeden tu, drugi tu, plus dolot z tej strony, tam wylot na dwa kanały, wylot z taką przegródką środkową. Cylinder jest fajny. Spróbuję tu założyć tą głowicę, żeby to sobie po prostu leżało wszystko razem. Tak, trzeba na szpilkę trafić. Jedna trafiona, druga trafiona. Cylinder na miejscu z głowicą. Skrzynia biegów, ona jest brudna, ja jej nie czyściłem jeszcze. Także trzeba ją wyczyścić, ale spójrzcie sobie na zęby, one mają takie leciutkie ślady rdzewki. To tam też nie jest problem, to się wszystko obczyści, odtłuści, później przesmaruje i będzie ok. Kartery jedne są lepsze, drugie są gorsze. Pod takim względem, że zaraz wam to pokażę. To jest ten gorszy, zacznijmy od gorszego. O, tutaj widzicie jest leciutko wybite, ale minimalnie, także jest ok. Tutaj troszeczkę, tu tak ciut i tu troszkę. Tutaj to sobie naprawimy, to też naprawimy, to też i to też i będzie fajnie. No to jest ten gorszy. Od środka możecie sobie zobaczyć. Tak wygląda. No wiadomo, wszystko jest do obczyszczenia. Wszystko trzeba powyczyszczać. Ja to troszeczkę już tak wstępnie przedmuchałem, żeby nie było tutaj żadnych kurzy, pyłów, piasków. Tutaj jest jeszcze ten mechanizm kopki. Także też plus, bo te mechanizmy, one się nie psuły, ale warto mieć na zapas. Ja tu mam takich kilka na zapas. Tu możecie zobaczyć sobie z tej strony, jak to wygląda. No karter jest fajny. To jest jeden karter, tutaj jest drugi, to jest ten ładniejszy. Ten ładniejszy tutaj nie jest powybijany nic. Także tutaj na tym ktoś jeździł spokojnie. Zobaczcie, tutaj jest ładnie prościutko. Tam też nie wybite, także łańcuch nikomu nie spadł. No CZ-ki miały taką wadę, że te łańcuchy potrafiły spaść i po prostu troszeczkę tam powyrabiać, porozwalać, aczkolwiek tutaj wygląda to dobrze. No ten jest delikatnie taki uszkodzony, no ale to jak już mówiłem, to nie jest problem. Jak jest karter rozłożony, silnik rozłożony, to można to sobie naprawić. Wiadomo, no nikt by tego nie spawał, jak silnik by był cały.
Dlatego dobrze, że to jest rozebrane, można to sobie ponaprawiać. No wiecie, części zawsze się przydadzą. Ja tu mam dwie takie 984, także dobrze, że te części kupiłem, także są na zapas. Bo to są części na zapas, to nie są części do składania, bo nie będę z tego składać silnika. Po prostu będę je sobie trzymać tutaj nie wiadomo jak długo na zapas, żeby po prostu było. No a jak widać, jest tego sporo. No tyle przyszło w jednej paczce, także no dosyć dużo. Ja mam tych części oczywiście dużo, dużo więcej, aczkolwiek no to zakupiłem ostatnio, to wam chciałem pokazać. No i myślę, że tyle na dzisiaj. Cześć, trzymajcie się.